Witam wszystkich serdecznie, Andrzej Pasieka pod gruszą. Właśnie u mnie jest rójka. Myślałem, że nie doczekam tego. Nie. Robiłem wszystko, żeby jej nie było. Wyroiła się ta rodzina pierwsza, która w tamtym roku też mi się wyroiła. Czyli powrót. Widać, wypływają pszczoły z ula. Bardzo dużo pszczół. Cholera, dobrze nie ma pracowników na budowie. Zobaczymy, gdzie ta rójka siądzie. Gdzieś musi być ta matka. Ale będziemy jej szukać. No. Ale dziwne, matka jest w izolatorze. No właśnie. Dobra. Podpalamy podkurzacz i czekamy na to, gdzie to wszystko osiądzie. Jest masakra. Faktycznie piękny widok. Obok jest sklep. Jebany. O. Paweł, nie atakują cię pszczoły?
Nie.
Nie dzwoniłeś, rójka mi uciekła. Rójka mi ucieka.
Nie, wiesz, nie zauważyłem nawet.
No ja dostałem teraz dwa żądła dostałem.
Dopiero teraz zauważyłem.
Także no. Gdzieś siądą, zobaczymy gdzie.
Nawet nie ten, nie widziałem, wiesz?
No jak coś, to uważaj, wiesz?